Głos, którego bali się komuniści ks Jerzy Popiełuszko, prawda, która kosztowała życie. Dlaczego kapłan został porwany, pobity i wrzucony do rzeki za głoszenie Ewangelii? Nie miał broni. Nie był politykiem. Ale jego homilie budziły strach w całym reżimie komunistycznym. Msze święta, sprawowane przez ks. Jerzego Popiełuszkę komuniści nazywali seansami nienawiści. W cyklicznych mszach za ojczyznę w czasie stanu wojennego ks. Jerzy Popiełuszko wygłaszał homilie do kilku tysięcy ludzi. Co takiego działo się w małym kościele na warszawskim Żoliborzu, że władze komunistyczne drżały ze strachu? W ustroju totalitarnym, jakim był komunizm, rządzący widzieli politykę w każdej niemal dziedzinie życia. Kościół Święta Stanisława Kostki był oazą wolności, miejscem, gdzie prawda mogła być głoszona bez strachu. Ten młody kapłan, który fumował Chesterfields i miał czarnego psa o imieniu Tajniak, oficer tajnej policji, stał się głosem milionów Polaków pragnących wolności. Niestrudzenie, jak refren, powtarzał słowa: prawda, solidarność, sprawiedliwość, wolność, godność. Jego słowa docierały do najwyższych szczebli władzy. Homilie proroka zaczęły trafiać na biurko najwyższych czynników władzy. Dlaczego? Bo każda msza w jego wykonaniu stawała się manifestacją wolności i patriotyzmu. Czy wiesz, jakie były jego ostatnie słowa? 19 października roku 1984 roku ksiądz Jerzy Popiełuszko podczas spotkania duszpasterstwa ludzi pracy w Bydgoszczy powiedział: módlmy się, abyśmy byli wolni od lęku, zastraszenia, ale przede wszystkim od żądzy odwetu i przemocy. Tego samego dnia został porwany. Padre Jerzy Popiełuszko era stato rapito 11 giorni prima dai servizi segreti della Polonia comunista e massacrato e ucciso, come si scoprì dopo, lo stesso giorno del rapimento, il 19 ottobre 1984 rok, quando i suoi carnefici ne gettarono il corpo nella Vistola, presso la diga di Włocławek. Dzisiaj poznasz życie i męczeństwo błogosławionego Jerzego Popiełuszki, kapłana, który stawił czoła dyktaturze z różańcem w ręku. Mężczyzny, który pokazał, że największą bronią przeciwko złu jest miłość do Boga i prawda Ewangelii. To historia odwagi, która zmieniła naród. Historia świętości, która pokonała strach. Historia męczeństwa, które zasiało nasiona wolności w sercach milionów. Tutaj każdy uczestnik jest czymś więcej niż tylko numerem, jest częścią rodziny zjednoczonej wiarą i miłością do Boga. Jeśli czujesz to powołanie w sercu, zapisz się i przyjdź, aby wzmocnić się historiami nadziei i świętości, które zmieniają życie. A w tym świętym roku nadziei będziemy modlić się za Ciebie i Twoją rodzinę przed Najświętszym Sakramentem raz w miesiącu, powierzając każdą intencję sercu Jezusowemu.
Wyobraź sobie kraj, gdzie każde słowo było słuchane, gdzie każda modlitwa mogła stać się przestępstwem, gdzie wiara w Boga była traktowana jako zdrada stanu. To była Polska Rzeczpospolita Ludowa lat 70. i 80., państwo, które oficjalnie nazywało się ludowe, ale w rzeczywistości było więzieniem dla ducha narodu. Kto odważył się mówić przeciwko systemowi, znikał. To nie była metafora, to była brutalna rzeczywistość. Władza dążyła do odciągnięcia wiernych od Kościoła, pozbawienia go zaplecza osobowego, materialnych podstaw funkcjonowania oraz przejęcia kontroli nad częścią jego działalności w drodze nakazów administracyjnych. W tej krainie ciszy i strachu, każdy poranek zaczynał się od tego samego pytania, co mogę powiedzieć, a co może mnie zniszczyć. Cenzura była wszędzie, w gazetach, w radiu, w telewizji, w szkołach, nawet w prywatnych rozmowach. Urzędnicy partyjni siedzieli w każdym zakładzie pracy, w każdej instytucji, pilnując, by nikt nie odważył się pomyśleć inaczej niż nakazywała partia. Ale czy wiesz, co było najbardziej przerażające? To, że ludzie zaczynali bać się własnych myśli. W systemie, gdzie donosicielstwo było nagrodą za lojalność, gdzie sąsiad mógł zgłosić sąsiada za nieprawomyślne poglądy, ludzie uczyli się milczenia. Uczyli się udawania. Uczyli się życia w dwóch rzeczywistościach, oficjalnej i prawdziwej. W Polsce walka ta rozpoczęła się w 1945 roku i była prowadzona z różnym nasileniem do końca lat 80. Komuniści nie walczyli tylko z politycznymi przeciwnikami, oni walczyli z samym Bogiem. Kościoły były zamykane, księża aresztowani, wierni szykanowani. Lekcje religii były zakazane w szkołach. Dzieci, które przyznawały się do wiary, były dyskryminowane, czasem wykluczane ze studiów. Czy można sobie wyobrazić większą hipokryzję? Reżim, który twierdził, że walczy o lud, terroryzował ten sam lud za jego najświętsze przekonania. To była walka o duszę narodu i komuniści zdawali sobie sprawę, że dopóki Polacy będą wierzyć w Boga, nigdy nie uwierzą w komunizm. Religia była nazywana opium dla ludu, ale w rzeczywistości to komunizm okazał się trucizną dla ducha. Gdzie indziej w Europie Wschodniej komunistom udało się złamać opór Kościoła, tam w Polsce napotykali na mur. Opór społeczeństwa sprawił jednak, że Polsce jako jedynym kraju bloku sowieckiego nie udało się skolektywizować rolnictwa, a Kościół katolicki zachował niezależność. Ale na początku lat 80. coś się zmieniło. Pod koniec lat 70. Sytuacja gospodarcza w Polsce stale się pogarszała. Pierwsze strajki wybuchły w lipcu 1980 roku, po kolejnych podwyżkach cen żywności. Gdy 1 lipca 1980 roku władze PRL ogłosiły kolejną podwyżkę cen żywności. W całym kraju zaczęły wybuchać spontaniczne strajki, ludzie po raz pierwszy od dziesięcioleci powiedzieli głośno nie.
To nie był tylko protest przeciwko podwyżkom, to był krzyk uduszonej przez dziesięciolecia duszy narodu. W Stoczni Gdańskiej imienia Lenina, w tym symbolicznym miejscu, gdzie każdy dźwięk młota przypominał o ciężkiej pracy polskich rąk, robotnicy postawili nie tylko sprawę ekonomiczną, ale sprawę godności. W sierpniu 1980 roku według oficjalnych danych strajkowało ok. 700 zakładów pracy, 700 tysięcy osób. To była lawina, której nikt nie mógł powstrzymać. Ale to nie były zwykłe strajki, to była duchowa rewolucja. Na bramach stoczni pojawiły się obrazy Matki Boskiej, w halach fabrycznych odbywały się msze święte. Robotnicy nie żądali tylko lepszych warunków pracy, oni żądali prawa do wolności, do godności, do wiary. Tak narodziła się Solidarność, ruch, który był czymś więcej niż związkiem zawodowym. To była nadzieja wcielona w miliony serc. Porozumienie stało się zaczątkiem dziesięciomilionowego ruchu mającego przyczynić się do upadku komunizmu w Europie. Ale władza nie zamierzała się poddać. W roku 1981 komuniści wprowadzili stan wojenny, by złamać kręgosłup Solidarności, by stłumić polskie dążenie do wolności. Powrócili w ten sposób do represji masowych, charakterystycznych dla lat tzw. Stalinizmu. 13 grudnia 1981 roku Polacy obudzili się w kraju, który stał się wielkim więzieniem. Czołgi na ulicach, internowanie tysięcy ludzi, cenzura jeszcze bardziej bezwzględna niż wcześniej. Ale czy wiesz, co było najważniejsze w tym czasie? To, że ludzie nie przestali się modlić. W tej atmosferze strachu i przemocy, kiedy słowo Solidarność stało się zakazane, gdy ludzie bali się wypowiedzieć na głos swoje myśli, właśnie wtedy na scenie polskiej historii pojawia się młody ksiądz z warszawskiego Żoliborza. Człowiek, który nie boi się mówić prawdy, gdy prawda stała się przestępstwem. To właśnie w tej ciemności, w tym czasie próby ducha narodu, Bóg wzbudził świadka, księdza Jerzego Popiełuszkę. W kraju, gdzie każde słowo było ważone, gdzie każda homilia mogła oznaczać więzienie, on będzie głosił Ewangelię, jak gdyby nie było jutra. Co sprawiło, że ten zwyczajny człowiek stał się niezwyczajnym bohaterem? Jak to możliwe, że jego słowa stały się potężniejsze niż wszystkie czołgi i wszystkie więzienia komunistycznego aparatu? Odpowiedź leży w mocy Ducha Świętego, który działa przez tych, którzy mają odwagę mu zaufać. To była Polska, w której przyszło żyć i umrzeć błogosławionemu Jerzemu Popiełuszce, kraj, gdzie wiara była przestępstwem, ale gdzie właśnie ta wiara stała się siłą zdolną obalić najsilniejszy system polityczny świata. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że czujesz w sercu pragnienie, by zbliżyć się do Boga poprzez życie świętych. Zapisz się i podążaj z nami ścieżką tego źródła wiary i nadziei.
W małej wsi Okopy na Podlasiu, gdzie jesienią 1947 roku szumiały już drzewa zapowiadające nadchodzącą zimę, 14 września przyszedł na świat chłopiec, który otrzymał imię Alfons. Nikt wtedy nie wiedział, że to dziecko pewnego dnia zmieni bieg polskiej historii. Rodzice Jerzego Popiełuszki, Władysław i Marianna z Gniedziejków prowadzili gospodarstwo rolne. To była typowa podlaska rodzina, prosta, pracowita, głęboko wierząca. W domu Popiełuszków nie było luksusu, ale było coś o wiele cenniejszego, była miłość do Boga, do ojczyzny i do pracy. Czy wiesz, co kształtowało charaktery takich jak Jerzy? To były opowieści babci Mariany Gniedziejko, która mieszkała w pobliskim Grodzisku. Pielęgnowała ona pamięć o wuju Alka Zygmuncie Gniedziejko, żołnierzu Armii Krajowej, zamordowanym przez Sowietów w 1945 roku pod Suchowolą. Od najmłodszych lat Jerzy dowiadywał się o agresji sowieckiej na Polskę, słyszał o bohaterach Powstania Warszawskiego. Alek, bo tak nazywano go w domu, był dzieckiem wyjątkowym, ale nie w sposób, który rzucałby się w oczy. Typ samotnika. Od dzieciństwa był ministrantem. To nie było dziecko, które krzyczy i domaga się uwagi. To był chłopiec, który słuchał, obserwował, modlił się. W kościele parafialnym pod wezwaniem Świętych Piotra i Pawła w Suchowoli został ochrzczony 16 września 1947 roku, zaledwie 2 dni po urodzeniu. 9 lat później, 17 czerwca 1956 roku, przyjął bierzmowanie z rąk biskupa Władysława Suszyńskiego. Wybrał sobie wówczas imię patrona archidiecezji wileńskiej, Kazimierza. Już jako dziecko wyróżniał się głęboką duchowością. Podczas gdy jego rówieśnicy bawili się w wojnę lub piłkę nożną, Alek wolał służyć do mszy świętej. Czy można było wtedy przewidzieć, że ten spokojny chłopiec pewnego dnia będzie przemawiał do tysięcy ludzi? Że jego głos będzie słychać w całej Polsce? W 1965 roku nastąpił moment, który zmienił wszystko. O tym, że odpowiedział na powołanie kapłańskie, powiadomił w czasie balu maturalnego. Wyobraź sobie tę scenę. Młodzi ludzie tańczą, śmieją się, planują studia, karierę, a jeden z nich cicho oznajmia, że idzie do seminarium. To był Alek Popiełuszko, zawsze inny, zawsze idący pod prąd. Po maturze w 1965 roku wstępuje do Wyższego Seminarium Duchownego w Warszawie. Ale droga do kapłaństwa nie była łatwa. Na początku drugiego roku studiów został wcielony do wojska. W wojsku komunistycznym seminarzyści byli traktowani szczególnie okrutnie. Próbowano złamać ich wiarę, zniechęcić do powołania. Ale czy można złamać człowieka, którego siłą jest Bóg? Jerzy wrócił z wojska osłabiony fizycznie, ale jeszcze mocniejszy duchowo. Od tamtego czasu już nie cieszył się zdrowiem, na co wpłynęła służba wojskowa.
W jego ciele zostały rany, ale w duszy narodziła się jeszcze większa determinacja. Przyjął święcenia z rąk kardynała Stefana Wyszyńskiego 28 maja 1972 roku. Czy pamiętasz, co czuł młody kleryk, gdy prymas tysiąclecia kładł na niego ręce? To był moment, w którym Alfons Popiełuszko definitywnie stał się księdzem Jerzym Popiełuszko. W ten sposób rozpoczął posługę, mając na szczególnej uwadze pracę z dziećmi i młodzieżą. Nie wybierał łatwych zadań. Pracował z robotnikami, z ludźmi prostymi, z tymi, którzy najbardziej potrzebowali nadziei. Ksiądz Jerzy nie wygłaszał płomiennych przemów politycznych. Nie wzywał do rewolucji. On po prostu mówił prawdę, prostą, ewangeliczną prawdę. Jego ulubionym cytatem ze świętego Pawła były słowa: nie daj się zwyciężyć złu, lecz zło dobrem zwyciężaj. To była cała jego filozofia, cała jego strategia walki z komunizmem. Czy można było walczyć z systemem totalitarnym słowami o miłości? Czy można było pokonać aparaty przemocy wezwaniem do przebaczenia? Ksiądz Jerzy udowodnił, że tak. Jego broń była niewidzialna, ale potężniejsza od wszystkich czołgów i więzień. Co sprawiało, że robotnicy, ludzie ciężkiej pracy, przychodzili tłumnie na jego mszę. To, że w nim widzieli jednego z siebie. Księże Jerzy nie mówił z wysokości ambony, on mówił z poziomu serca człowieka, który rozumie, co znaczy cierpienie, co znaczy strach, co znaczy nadzieja. W czasach, gdy słowa były niebezpieczne, gdy prawda mogła kosztować życie, ksiądz Jerzy mówił prawdę. Nie dlatego, że był nierozważny, ale dlatego, że wiedział, bez prawdy nie ma wolności, bez wolności nie ma godności, bez godności nie ma życia godnego człowieka. To był ksiądz Jerzy Popiełuszko, syn podlaskiej ziemi, który stał się głosem milionów Polaków. Człowiek, który pokazał światu, że największą siłą na ziemi jest miłość, a największą bronią przeciwko złu jest dobro płynące z Ewangelii Chrystusa. W grudniu 1981 roku, gdy Polskę obudził szok stanu wojennego, gdy czołgi wyjechały na ulicę, a tysiące ludzi trafiło do więzień, w małym kościele na warszawskim Żoliborzu działo się coś niezwykłego. Ksiądz Jerzy Popiełuszko, młody kapłan pracujący wśród hutników, podjął decyzję, która zmieniła jego życie i historię Polski. Od 1982 roku w kościele święta Stanisława Kostki ksiądz Jerzy zaczął odprawiać słynne msze za ojczyznę, które przyciągały dziesiątki tysięcy wiernych. To nie był przypadek. To była odpowiedź na duchową potrzebę narodu uduszonego stanem wojennym. Msze za ojczyznę odprawiane były w każdą ostatnią niedzielę miesiąca. Co to znaczyło wtedy, w 1982 roku, uczestniczyć w mszy za ojczyznę? To znaczyło ryzykować. To znaczyło pokazać się. To znaczyło powiedzieć, jestem Polakiem, jestem katolikiem i nie dam się złamać.
Już od pierwszych miesięcy kościół był za mały. Ludzie stali na zewnątrz, na ulicy, w każdą pogodę. Czy można sobie wyobrazić tę scenę? Tysiące ludzi w milczeniu słuchających słów prawdy w czasach, gdy prawda była przestępstwem. Kościół Święta Stanisława Kostki był oazą wolności. Msze święta, sprawowane przez Ks. Jerzego Popiełuszkę komuniści nazywali seansami nienawiści. Ale czy to była nienawiść? Ksiądz Jerzy nie mówił o nienawiści. On mówił o miłości. Nie wzywał do zemsty, wzywał do przebaczenia. Nie podburzał do rewolucji, nauczał o godności. Co takiego mówił ten spokojny kapłan, że władze drżały ze strachu? Mówił prawdę. Prostą, ewangeliczną prawdę. Mówił o tym, że każdy człowiek ma godność, która nie może być podeptana. Mówił o tym, że miłość jest silniejsza od nienawiści. Mówił o tym, że prawda zwycięży. Nie daj się zwyciężyć złu, lecz zło dobrem zwyciężaj. To były jego ulubione słowa świętego Pawła. To nie było przeciwko rządowi. To było za godnością człowieka. To nie była polityka, to była Ewangelia. Ale władze komunistyczne nie rozumiały tej różnicy. Na każdą mszę święta przez niego odprawianą byli wysyłani funkcjonariusze SB, którzy mieli za zadanie śledzić przebieg ceremonii i z ukrycia robić zdjęcia. Przez ostatnie 2 lata pracy w Kościele Święta Stanisława Kostki na warszawskim Żoliborzu musiał się zmagać z osaczającą go służbą bezpieczeństwa. Wyobraź sobie życie, w którym każdy twój krok jest obserwowany, każde słowo analizowane, każdy gest interpretowany jako zagrożenie dla państwa. Podsłuchy w mieszkaniu. Śledzenie na ulicy. Przesłuchania. Groźby. Czy wiesz, jak próbowali go zniszczyć? Nie tylko groźbami. Stosowali metodę bardziej podstępną, prowokację. W 1983 roku SB podrzuciła do mieszkania księdza przy ulicy Chłodnej materiały obciążające duchownego. Próbowali go skompromitować, przedstawić jako przestępcę. Ale ksiądz Jerzy nie przestawał. Tymczasem on nie zaprzestawał swej duszpasterskiej działalności. Każda niedziela, każda msza, każda homilia była aktem odwagi. Każde słowo o prawdzie było ryzykiem życia. Represje nasilały się. Przesłuchania stawały się częstsze. Groźby konkretniejsze. Krąg się zaciskał. Ale czy można złamać człowieka, którego siłą jest Bóg? Czy można zastrzeczyć tego, kto wie, że prawda jest silniejsza od przemocy? W 1984 roku było już jasne, że ksiądz Jerzy znajdował się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Jego najbliżsi współpracownicy ostrzegali go, prosili o ostrożność. Ale on odpowiadał, jeśli się boję, to znaczy, że już przegrałem.
Każda msza w 1984 roku mogła być ostatnią. Każda homilia mogła być pożegnaniem. Ale ksiądz Jerzy mówił dalej. Mówił o tym, że trzeba być wolnym od lęku. Mówił o tym, że trzeba modlić się za prześladowców. Mówił o tym, że miłość jest silniejsza od śmierci. 19 października roku 1984 roku został porwany ks. Jerzy Popiełuszko, duszpasterz ludzi pracy, organizator mszy za ojczyznę, jeden z kapelanów Solidarności. Tego dnia skończyła się jedna historia, historia prześladowania. Ale zaczęła się inna, historia męczeństwa, które zmieniło Polskę na zawsze. Msze za ojczyznę w Kościele Święta Stanisława Kostki trwają do dziś. Ale ich sens się zmienił. Teraz to nie są msze za wolność, to są msze dziękczynne za wolność, którą okupił swoją krwią ksiądz Jerzy Popiełuszko. Czasami ciemność wydaje się najgęstsza tuż przed świtem. Wieczór 19 października roku 1984 roku miał stać się dla Polski jedną z najciemniejszych nocy w historii. Ksiądz Jerzy wracał z Bydgoszczy, gdzie odprawił mszę świętą dla wiernych parafii pod wezwaniem świętych polskich braci męczenników. Jak mógł wiedzieć, że sam niedługo dołączy do grona męczenników za wiarę? Towarzyszył mu kierowca Waldemar Chrostowski, wierny przyjaciel, który był świadkiem tego, co się stało. Jeszcze przed Toruniem ich samochód został zatrzymany przez funkcjonariuszy Departamentu IV MSW. Udawali kontrolę drogową, ale w rzeczywistości realizowali plan o kryptonimie Wisła. Kapitan Grzegorz Potrowski, porucznik Leszek Pękala i porucznik Waldemar Chmielewski, trzej oficerowie Służby Bezpieczeństwa, którzy mieli na sumieniu życie wielu niewinnych ludzi. W tej nocy pokazali całą swoją bezgraniczną brutalność. Księdza Jerzego bestialsko pobili. Młody kapłan, który nigdy nikogo nie skrzywdził, który nauczał tylko miłości i przebaczenia, znosił cierpienie z godnością męczennika. Jego ciało zostało wrzucone do Wisły koło zapory we Włocławku. Bóg jednak nie pozwolił, aby prawda została ukryta na zawsze. 30 października roku 1984 roku ciało księdza Jerzego wyłowiono z wody. Nosiło ślady niewy okruieństwa, ślady furii tych, którzy nie mogli znieść światła, które kapłan niósł. Dlaczego tak go nienawidzili? Bo prawda boli tych, którzy żyją w kłamstwie. Bo jego słowa o miłości i wolności były dla nich nie do zniesienia. Bo wiedzieli, że ten spokojny kapłan, który nie podniósł na nich ręki, już ich pokonał. Jego ciało spoczywało w wodach Wisły, ale jego duch wznosił się do Boga. Męczeństwo księdza Jerzego stało się nasionem, z którego wyrosła wolność Polski. Czy można zmienić historię bez użycia broni? Czy można obalić system bez przemocy? Błogosławiony Jerzy Popiełuszko udowodnił, że tak.
Gdy 3 listopada 1984 roku na pogrzebie księdza Jerzego zebrało się ponad 450 tysięcy wiernych, cała Polska wiedziała, że coś się zmieniło na zawsze. Ludzie przybyli z całego kraju, z robotniczych dzielnic Warszawy, z małych wiosek, z górniczych miast. Przyjechali, by oddać hołd człowiekowi, który nigdy nie podniósł ręki na wroga, ale którego słowa okazały się potężniejsze niż czołgi. Lech Wałęsa, przywódca Solidarności, stał wśród żałobników. Obok niego zwykli ludzie, którzy znaleźli w księdzu Jerzym nie tylko kapłana, ale przewodnika ku prawdzie. Nie była to po prostu żałoba, było to przebudzenie narodu, który zrozumiał, że męczeństwo ma moc transformowania serca ludzi. Wiadomość o jego śmierci obiegła cały świat. Młody kapłan, który zginął w wieku 37 lat, stał się symbolem oporu wobec totalitaryzmu. Ale jego zwycięstwo było inne, nie militarne, lecz duchowe. Nie pokonał komunizmu przemocą, lecz siłą miłości i prawdy. Watykan uznał tę wyjątkowość. W 2010 roku Benedykt XVI beatyfikował księdza Jerzego, potwierdzając, że jego męczeństwo było prawdziwym świadectwem wiary. Kościół zobaczył w nim człowieka, który wybrał krzyż zamiast miecza, różaniec zamiast broni. Dziś jego słowa nadal brzmią: zło dobrem zwyciężaj. To było jego przesłanie, jego testament. Pokazał, że nawet w najciemniejszych czasach, gdy wydaje się, że zło triumfuje, Bóg przygotowuje zwycięstwo dla tych, którzy wybierają drogę miłości. Ksiądz Jerzy nie wziął do ręki broni. Wziął różaniec. I zwyciężył. Jak żyć wiarą w świecie, który często jest nam wrogi? Błogosławiony Jerzy Popiełuszko pokazuje nam drogę, która jest tak samo aktualna dziś, jak była 40 lat temu. Przede wszystkim, uczmy się od niego odwagi. Nie tej brawurowej, ale tej cichej, która pozwala nam być wiernymi Bogu nawet wtedy, gdy inni się śmieją, gdy jesteśmy wykluczani, gdy płacimy cenę za nasze przekonania. Ksiądz Jerzy wiedział, że może zapłacić życiem, ale nie zrezygnował z głoszenia prawdy. Drugą lekcją jest sposób, w jaki odpowiadał na nienawiść. Nie odwzajemniał się złością, nie nawoływał do zemsty. Mówił prawdę, ale czynił to z miłością. W dzisiejszym świecie, pełnym podziałów i agresji, to szczególnie ważne. Możemy bronić naszych wartości, nie stając się tacy jak ci, którzy nas atakują. Trzecia nauka to potęga modlitwy. Gdy wszyscy liczyli na przemoc, ksiądz Jerzy liczył na Boga. Różaniec był jego bronią, msza święta jego siłą. Pokazuje nam, że w obliczu każdej trudności, pierwszym krokiem powinno być zwrócenie się do Boga. Modlitwa do błogosławionego Jerzego Popiełuszko.
Błogosławiony Jerzy, kapłanie odważny i wierny, który wybrałeś prawdę zamiast wygody, miłość zamiast nienawiści, różaniec zamiast broni. Prosimy Cię, wstawaj się za nami u Boga, abyśmy mieli siłę żyć wiarą w każdych okolicznościach, abyśmy umieli przezwyciężać zło dobrem, abyśmy nigdy nie utracili nadziei. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ksiądz Jerzy nie jest tylko bohaterem Polski. Jest wzorem dla każdego z nas, który chce żyć jako prawdziwy chrześcijanin. Jego przesłanie brzmi jasno: możemy zmieniać świat, ale tylko wtedy, gdy najpierw pozwolimy Bogu zmienić nasze serca. Zabili ciało, ale nie uciszyli głosu. Krew księdza Jerzego wciąż przemawia. 40 lat minęło od tamtej strasznej nocy nad Wisłą, a słowa błogosławionego Jerzego Popiełuszko nadal rozbrzmiewają w sercach ludzi na całym świecie. Jego przesłanie jest wieczne: zło dobrem zwyciężaj. To nie były puste słowa, to był sposób życia, za który oddał życie. Dziś, gdy świat znów wydaje się podzielony, gdy prawda jest atakowana, gdy wiara jest wyśmiewana, przykład księdza Jerzego przypomina nam, że Bóg nigdy nie zostawia swoich dzieci samych. Że miłość jest silniejsza od nienawiści. Że różaniec jest potężniejszy od broni. Jeśli ta historia dotknęła twojego serca, jeśli znalazłeś w niej nadzieję lub siłę na swoje życie, podziel się tym z nami w komentarzach. Co najbardziej poruszyło cię w życiu błogosławionego Jerzego? Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych inspirujących historii świętych i błogosławionych, którzy pokazują nam, jak żyć wiarą w każdych czasach. I pamiętaj, jeśli znasz kogoś, kto potrzebuje odwagi w wierze, kto zmaga się z trudnościami za swoje przekonania, udostępnij mu tę historię. Niech przykład księdza Jerzego dodaje otuchy wszystkim, którzy wybierają prawdę. Błogosławiony Jerzy Popiełuszko, módl się za nami.